Nadeszły pewne zmiany. Zmiany, w które w tym momencie są nieodwracalne. Nikt się ich tak naprawdę nie spodziewał. A tymi zmianami są... Ej, Kitek, mówię, żebyś nie włączał mi światła. Ech, dobra, do rzeczy. Chcę was zapoznać z kilkoma nowymi zmianami. Nowym awatarem, nowym banerem i moją inną nazwą na ty. Wcześniej to był PolskiDrift, teraz poszło do kosza i jest Drifcior. Przy czym łatwiej mi ktoś będzie do mnie mówił. Zamiast PolskiDrift to po prostu Drifcior. I to w sumie tyle, co chciałem wam powiedzieć. Teraz zapraszam was do tytułowego odcinka, ale małe ostrzeżenie, tam są niezłe przestery na moim mikrofonie. Zapomniałem jakby ściszyć troszeczkę mikrofon, bo nagrywałem w wiarkę i no, no są małe przestery. Ale ściszyłem je, żeby jakkolwiek można to było odnośnie oglądać. Ja nie przeszkadzam.
O,
To, to, to,
Dobra.
czyli mamy tak, Kiemoneq, PolskiDrift, Smoczek i Somek.
to, to, to.
Czemu, czemu powiedziałem Smoczek?
Czekaj.
<laughs> Bo lubisz stać Somkowi. <laughs> Okej. <laughs> Czekaj. <laughs> Mam tu coś dobrego. <laughs> Wyśmie... Będziecie się z tego śmiali.
O kurwa, ty.
On właśnie rozjebał monitor.
Ja pierdolę.
Co że zrobił?
Co?
Rozjebałem monitor.
Rozjebał monitor.
Jak?
Jak?
Bo se machałem.
Kręcił, kręcił kabelkiem i pierdolnął w monitor.
No co za debil.
No.
<laughs> Ej, trochę tak jest.
Kurna! Dobra, memy.
Pierwszy.
No trochę tak jest.
Tak jest.
Dałem upvote'a. To jest Shieldziak w przyszłości normalnie, ty. Tylko chudszy.
Pierdalaj.
<laughs> Ten drifta i jego chęci do nagrywania. <laughs>
Drift.
No mówię, to jest dobre.
Okej.
Okej, actually to jest dobre.
<laughs> Jak zobaczyłem ten obrazek i, i SpongeBob rozpierdalający buciki i tego z kalamara, to już od razu mi się kojarzył Orange.
Tak.
A what?
Wygrałem.
A ja nie.
Czemu? Tylko dziesięć punktów, what the shit.
O no.
A ja...
No bo dałem temu o internecie drifta z płomieniami, dałem to bo mnie śmieszył.
A, no to szkoda.
Okej, okej, okej.
Mech, mech jednak.
<laughs> Dobra.
<laughs> Okej.
Nie, to zapisuję. Ja to zapisuję.
Bardziej powinien... Bardziej, tak szczerze, bardziej to powinno być Kiemon, kiedy odkryje bindy.
Miałem tak zrobić, aczkolwiek to o internecie mnie bardziej...
Halo?
Super.
No, co za, co za koleś znowu wychodzi tak chamsko.
Zostałem dziesięć punktów.
Czy tylko wyrzuciłeś?
<laughs>
Kiemon nie robi.
Nie, ja wyszedłem, bo usłyszałem po prostu milion bindów.
To na... To wycisz Kiemonowi bindy. No albo wycisz jego bindy.
Ej, pamiętacie poprzednie memy, kiedy śmialiśmy się, żeby kupić Josikowi monitor?
Tak.
Oho.
Nie, nie rób tego. Nie! Don't do it, Shieldziak! Don't do it!
Mam teraz inny true mem o monitorze.
O Jezu.
A! <laughs> Dwa martwe piksele. <laughs> Martwe, bo nie oddychają jak Grzesiu. Ja.
Możecie, ale to nie... To, to nie jest zabawa. That not was not funny. That was not funny, tak.
That was what a funny.
Good shit, good shit. Muy bueno.
Dobre gówno, smacznego.
Muy bueno. No tak. Dobre gówno. Ale to jest chyba jego autentyczna reakcja, takie oj.
Kurwa. Pagołek.
To nie jest śmieszne, to robiłem na szybko.
Eh.
Dajcie łapkę w dół, dajcie łapkę w dół.
Okej, okej,
Okej, dałem, dałem,
Nie wiem.
let's go.
dotrzym-, ja, ja dotrzymuję obietnicy. Oła, zajebałem sobie portfelem, no.
Ja też.
<laughs> Takie, ała, moje pieniądze, wiecie, bo jest ciężki ten portfel i...
No,
O nie, mój
<laughs>
dwa pieniądze.
zysk! <laughs> Czekaj, to się tak nadaje, tylko nie wiem na co. Kurde, wyrzucili mnie! Czemu mnie wyrzuciliście?
Gdyby mnie daj całkowicie z... A nie. Tak.
Hmm.
Orange cię wyrzucił.
<laughs> To sam tekst nie jest śmieszny, ale... Kurde, muszę wymyślić coś kreatywniejszego. Bo tak...
Nie wiem, Drift, jak coś, to ja zrobiłem true mema o tobie, proszę dawać upvote.
<laughs> Stara vista.
<laughs> Hasta la vista. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, mañana.
Kiedy kupiłeś monitor? Kiedy ktoś na niego napluł? Kiedy rozwaliłeś dwa piksele? Nie, myślałem, że po środku będzie, kiedy kupiłeś komuś monitor.
Okej, to jest...
<laughs> Nie, to by, to by akurat lepiej pasowało. Ja czekający, aż gdzieś przestanie mnie wypierdalać?
No dobra, dobra, to
Wkurwiać.
A, wkurwiać.
akurat, to akurat trochę, to akurat trochę tak. Ale nie, nie, nie fizycznie mnie, tylko bardziej śliniaka.
Wszystkie memy wydrukowane.
Jak będę na samym dole, to wychodzę.
Spójrzmy na wyniki.
Pierdolę.
Mm-mm.
Wow!
O, jestem. Ej, ale mocno tu.
No tylko moje, tylko mało śmieszne. No. No mało śmieszne.
To co, gramy jeszcze raz? Nexa?
Tak, nexik, nexik.
Pewnie, że tak.
Ale ej, zrobimy tak, że tylko gift memes?
Ty masz... Gift memes. Gift.
Gif, gif memes.
Gif?
Yes.
Czyli tylko gify będą.
Mhm.
No dobra, może być.
Dobra, nie patrzę żartów o moim... <laughs> Dobra. Okej.
Fakty.
Nie wiem.
Dobra, chciałem jakoś zdanie ułożyć, ale mi się nie udało.
A ja nie mogę ominąć jednej grupy. Komuś monitor spierdoliłeś swój, więc już nie masz wymówki, żeby jak, jakiś
Ktokolwiek to wymyślił, jest geniuszem.
Okej.
Memy buddy i upvote.
Jak?
No musiałem to zrobić, no kurwa.
Ale to jest genialne.
To jest świetne.
Szczerze nie lubię jakichś...
Świetne.
Szczerze nie lubię długich memów.
Maja Staśko.
Ale to pasuje.
No, tak samo spierdolone umysłowo jak Maja Staśko.
<laughs>
Jakby IShowSpeed mieszkał w Polsce, no to byłby Mają Staśką.
Ja idę do sklepu. <laughs>
<laughs> Okej. To, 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 trochę, to trochę ja, to trochę ja.
Ale... <laughs>
Ja idąc do pani od monopolowego powiedzieć, że już może mi sprzedać alkohol.
Wszystkie moje memy będą oparte na moim internecie.
Ej!
Nie wiem czy... <laughs>
<laughs>
Memy pani. Starałem się coś wymyślić na szybko.
Okej, okej, okej. Ten, który przyjechał na samym początku, to jestem ja jak chuj.
A to Somek, taki mały.
Tam to małe to jest Vertix.
No właśnie.
Tak.
Każdy wstawia swoje.
Eee. Ale ja tak to sobie popieram, bo to chcę mieć w kompie.
Znowu. No to już było.
Widzowie tego nie zrozumieją, ale wy to zrozumiecie na pewno.
Mój stary... <laughs> Mój stary klapek.
Ej, Drifcior.
<laughs>
Okej, Drift, to było dobre.
Oby się taka templatka pokazała i miałem...
A nie wkurwia mnie. Przestań. Kurna.
Czemu memy są tak dobre?
Bo gify są git.
No, gify są akurat spoko tą funkcją.
No.
One są zbyt dobre.
Chciałem dać fagata i pieniądze Stu, ale... Okej, okej, okej.
No.
That's so funny.
E.
No żeby zapierdalał mu internet. Wiem, nieśmieszne. Dobra.
To jest marzenie, które się nigdy nie spełni. Znaczy spełni się, ale po kilku latach.
Tak!
<laughs>
Dawać tu upvote'a. Pobieram to, kurna.
Jesteście ciekawi, co się stało z monitorem Shieldziaka? Cóż.
Six and a half hours later.
<laughs> Stary klapek.
Co powiesz o tych wszystkich memach? Kto, kto, kto był najśmieszniejszy?
Kto z was był najśmieszniejszy? Najśmieszniejszy według mnie byłem ja, a najmniej śmieszny <laughs> był, e, był PolskiDrift.
Aha.